Dzień dobry. W rozmowie z Malwinką o rozstaniach wspominałyśmy, że niezależność finansowa jest bardzo ważna i że w sumie jest to temat na osobny wypocinek. Ja co prawda doradcą finansowym nie jestem, nie byłam też nigdy w sytuacji, w której gotówka była mi potrzebna, żeby wydostać się z toksycznego związku, ale byłam w takiej, w której sobie pomyślałam, gdybym miała dokąd się wyprowadzić, to już bym to zrobiła. I fakty są takie, że miałam ogromne szczęście w postaci przyjaciółki, która za grosze wynajęła mi swoją kawalerkę, co oznaczało dla mnie wtedy, że w najgorszym okresie swojego życia nie musiałam szukać mieszkania na wynajem, ale wiem, że nie każdy tak ma. Pamiętajcie, że na początku, jeśli macie taką możliwość, można wrócić na jakiś czas do rodziców albo nadużyć gościnności przyjaciół i okupić ich kanapę na 2 tygodnie. Być może też jesteście w na tyle komfortowej sytuacji, że wyprowadzicie się wtedy, kiedy coś znajdziecie. Wszystko, co powyżej, jest jednak zależne od innych ludzi. Rodziców, przyjaciół, byłego, byłej. Jedyne, na co macie wpływ wy sami, to wasze finanse. Nadal jest tak, że mniej zarabiają i częściej rezygnują z pracy kobiety, więc pewnie do nich będę kierować swoje wypowiedzi, ale jeśli rezonuje to z jakimś panem, to super. Ja w pieniądze zaczęłam umieć niedługo przed 30. Pochodzę z domu, w którym nikt mnie tego nie nauczył. Kasy zazwyczaj nie było. Moja mama jako wyborny żarcik opowiada, jak to ona nigdy nie miała problemów z pieniędzmi, bo ich nigdy po prostu nie miała. I tak, dopiero kiedy na horyzoncie pojawił się duży cel, zaczęłam zastanawiać się, jak najszybciej oszczędzić możliwie jak najwięcej pieniędzy. I tak też zagłębiłam się w finansowy content na YouTube. Zakładam, że dla dużej części z Was większość z tego, co tu powiem, będzie oczywista. Już widzę, jak przewracacie oczami. Ale jako fakt wiem też, że nie każdy to wie, bo rozmawiałam ostatnio z kimś na żywo, kto na moje oczywistości dotyczące oszczędzania pieniędzy reagował zdziwieniem. Dobra, do brzegu. Po pierwsze, specjaliści twierdzą, że każdy, nawet osoby z długami, powinny mieć tak zwaną poduszkę finansową, czyli gotówkę odłożoną na koncie oszczędnościowym, którą można nam wyciągnąć tylko w razie emergency. Najlepiej jakby taka poduszka obejmowała trzykrotność Twoich miesięcznych wydatków. I ja się domyślam, że jeśli ktoś się wpakował w toksyczny związek, to prawdopodobnie nie ma nawet na miesiąc życia do przodu, ale to też by uszło zdaniem specjalistów. O ile masz stałą pracę, dach nad głową i w planach pozbyć się wszystkich swoich długów, to nawet $1000 wystarczy. Oczywiście, że słuchałam tego głównie po angielsku, załóżmy więc, że nam wystarczy 1000 zł. No ale nie masz, a bardzo chcesz się usamodzielnić finansowo. Co robić? Po pierwsze, pracować. Nawet jeśli jesteś matką i masz wsparcie finansowe od państwa, to warto znaleźć dodatkowe źródło dochodu, żeby jak najszybciej móc się wyprowadzić. I nie mówię tutaj o piramidach finansowych. Pracy Wam szukać nie będę, ale jeśli macie taką opcję, to to jest pierwszy i najważniejszy punkt. Po drugie, obciąć swoje wydatki. I ja wiem, że obciąć można tyle, ile można i czasami już nie ma na czym przeoszczędzić, ale wiem też, że im większe problemy finansowe, tym mniejsza świadomość. To co obciąć?
1. Używki. Bardzo dobre dla portfela i zdrowia. 2. Ubrania. Prawdopodobnie i tak otwierasz szafę, wypada z niej sterta ubrań, a ty nadal nie masz się w co ubrać. To dlatego, że chodzisz w jakichś 20% swoich ciuchów, reszta tylko je gniecie, ukrywa i cię frustruje. Zrób porządek w szafie, zostaw tylko to, co naprawdę lubisz, a resztę schowaj pod łóżko. Jeszcze do tego wrócimy. 3. Kosmetyki. Nie wolno kupić ci niczego nowego, dopóki nie zużyjesz tego, co masz. Jak masz za dużo, to duplikaty pod łóżko, obok ciuchów. Czy muszę tutaj dodawać, że produkty kosmetyczne wykorzystujemy do ostatniej kropli? Tak, to oznacza, że rozcinasz opakowanie i wygrzebujesz resztki ze ścianek. Uwielbiam tą rolkę o tym, że nie wiedziałam, że jestem tak eko, myślałam, że po prostu biedna. 4. Media. Oszczędzasz wodę, gaz i prąd. I znowu, czy ja muszę mówić takie rzeczy jak zakręcanie wody podczas mycia zębów, golenia, gotowanie tylko tyle wody, ile faktycznie potrzeba do zalania kubka herbaty, gaszenie światła tam, gdzie nie jest potrzebne, odłączanie z prądu nieużywanego sprzętu, obniżanie temperatury na grzejnikach na poczet uroczego swetra? Nie muszę? To super. To nie będę strzępić języka ani tracić twojego cennego czasu. 5. Zachcianki. Niepotrzebne wyjścia, kawy na mieście, kino, wypad do lumpa, bo cię to odstresowuje. Teraz odstresuje cię tylko niezależność finansowa, dlatego każdą złotówkę odkładasz do skarbonki, dopóki nie uzbierasz na kaucję i pierwszy miesiąc życia. 6. Wygodę. Jeśli jest taka opcja, wróć do rodziców lub wynajmij pokój u starszej pani. Odpuść wszystkie platformy streamingowe, a przynajmniej postaw na jedną naraz. Obejrzyj wszystko, co cię interesuje i zmień na inną. Jeśli możesz, do pracy jedź autobusem albo rowerem. Jedzenie gotuj i jedz w domu. Jeśli nie stać cię na odejście z toksycznej relacji, to nie stać cię na jedzenie na wynos, paznokcie, rzęsy, nowy błyszczyk ani kole. O tym, ile można zaoszczędzić na gotowaniu i chemii w domu, są całe kanały na YouTube, więc ja tylko króciutko. Zaplanuj posiłki na tydzień i na zakupy z listą oraz pełnym brzuszkiem. Nie kupujemy na głodnego, bo w koszyku wyląduje milion przekąsek. Do sprzątania domu nie potrzebujesz 10 tysięcy produktów. Ja używam płynu do mycia naczyń, octu, sody oczyszczonej, domestosa, boraksu i olejków eterycznych, żeby nie śmierdziało, i mam czyściutko. Zapytajcie Malwinki albo zobaczcie na Instagramie. Prawdopodobnie moje ględzenie niczego nie wniesie, bo jeśli ktoś chce się nauczyć w pieniądze, to już do tego wszystkiego doszedł. A jeśli nie chce, to i tak postawi na wygodę finansową kosztem komfortu psychicznego. Ale jeśli naprawdę chcecie, a ogranicza Was przeszłość, to wiedzcie, że się da. Stosując wszystko, o czym wspomniałam, możecie ustalić plan spłaty ewentualnych długów i krok po kroku budować i poprawiać swoją sytuację materialną. Najważniejsze, co stabilność materialna ma do zaoferowania, to nie 100 przesyłek z Sheina dziennie, tylko spokój ducha i głowy, poczucie bezpieczeństwa i spokojny sen. Bo to, że pieniądze szczęścia nie dają, to jest akurat prawda. Zostało już zbadane, że powyżej pewnej kwoty satysfakcja z życia pozostaje na tym samym poziomie. To jest zapewne porządna kwota, ale oznacza prawdopodobnie tyle, że kolejne 500 tysięcy robi w głowie tyle samo co 50. Ale ciężko być szczęśliwym, jeśli nie wiesz, czym nakarmisz dziecko do końca tygodnia, albo boisz się wrócić do domu, bo nie wiesz, w jakim stanie zastaniesz męża.
Jak to mówią, pieniądze szczęścia nie dają, ale wolę płakać w Ferrari niż w autobusie. Aha, pytacie, co z tymi rzeczami pod łóżkiem? Już się nie mieszczą? Spróbuj sprzedać. Zarobioną gotówką zasil poduszkę finansową, a jak zależy Ci w jakimś stopniu na środowisku, to będzie z tego zadania jeszcze jeden uczynek. Zobaczysz, jak pozbycie się rzeczy w sposób zrównoważony jest trudny i może następnym razem, jak zetkniesz się z impulsem kupienia czegoś, czego nie potrzebujesz, tylko dlatego, że jest na przecenie, to może w Twojej głowie pojawi się myśl: ok, ale jak nie będę tego używać, to jak trudne będzie pozbycie się tej rzeczy. To jest już temat, który mocno zahacza o minimalizm, który swoją drogą też bardzo polecam. Wypocinek mógłby mieć właściwie dużo weselszy wydźwięk, gdybym założyła, że słuchający chce po prostu odłożyć gotówkę na dowolny cel, ale odpowiadam na często pojawiające się w internecie wątki o toksycznych związkach, w których używki i agresja są na porządku dziennym. Dziewczyny, nie rezygnujcie ze swojej niezależności finansowej, a jeśli już tak się niestety stało, to zróbcie wszystko, żeby ją odzyskać. Mam nadzieję, że jeśli nawet niczego nie ułatwiłam, to chociaż Was do tego zachęcę. Trzymajcie się, pa!